Witam wszystkich bardzo serdecznie na październikowym czytaniu dla singli spod znaku Panny. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Pierwsze trzy karty na górze pokazują nam energię, jakie będą manifestować się dla Was, drogie panny, w świecie fizycznym. I mamy tutaj kartę Księżyc, mamy Cesarzową i Asa Mieczy. Pierwsze, co mi przychodzi na myśl, kiedy widzę te karty dla Was, to tak jakbyście Wy spojrzeli w lustro i mieli problemy z tym, żeby siebie rozpoznać. Albo wydarzy się coś, co tak jakby wpłynie mocno na Waszą psychikę albo na to, co się dzieje wokół Was. I tak jakby Wasza reakcja na to sprawi, że w momencie, jak wracacie do domu i spoglądacie w to lustro, zastanawiacie się, kim Wy tak naprawdę jesteście. Chodzi tutaj o tożsamość, o to, jak Wy siebie reprezentujecie, inaczej, jak Wy siebie prezentujecie światu. Być może do tej pory kreowaliście swoją osobę w jeden konkretny sposób, tak jakby było to Wasze wyobrażenie Was samych i tak jakby zaczynają Wam się otwierać oczy, że to tak naprawdę nie jesteście Wy. Być może był to strach, być może coś ukrywaliście, być może wstydziliście się tego, jakimi jesteście. I tak jakby to, co dzieje się w świecie fizycznym, powoduje, że tak jakby otwierają się Wasze oczy na rzeczywistość. Na to, jak inni Was widzą, bo to, jak Wy prezentujecie siebie, niekoniecznie reprezentuje to, jak inni Was odbierają. I tutaj tak naprawdę pokazuje mi się, że Wy, tak jakby patrząc w to lustro, nie widzicie siebie jako osoby gorsze niż myśleliście, wręcz przeciwnie. Zaczynacie widzieć swój potencjał. Patrzycie w to lustro i tak jakby patrzycie na siebie z podziwem. Jest to dla Was coś nowego. To jest tak jakby Wasze stare, ale nowe ja. To jesteście Wy, Wy zawsze tacy byliście, tylko tego nie widzieliście albo nie chcieliście tego widzieć. I tak naprawdę tutaj mi się pokazuje zadowolenie, że to, czego być może kiedyś się obawialiście, okazuje się, że jest Waszą kartą przetargową. Jest to coś, co tylko może Wam dawać korzyści, a Wy tak jakby do tej pory ukrywaliście to. I teraz słuchajcie, ponieważ jest to czytanie ogólne, tutaj może chodzić o cokolwiek. Każdy z Was będzie musiał tak jakby intuicyjnie wyważyć, o co tutaj może chodzić, co takiego tłumiliście w sobie, co takiego ukrywaliście, co obawialiście się pokazać światu. Bo to tak jakby z jakiegoś powodu ujrzy światło dzienne, tak jakby niekoniecznie z Waszej własnej woli I tak jakby to, co nastąpi później, otworzy Wasze oczy. I stąd tak jakby rozpoznanie prawdziwego ja. I tak jakby to będzie dowód dla Was na to, że możecie być sobą i nie będzie to odebrane źle. Tak mi się pokazują Wasze energie, jeżeli chodzi o świat fizyczny. I teraz co to tak naprawdę dla Was znaczy? To są następne trzy karty. Mamy tutaj kartę siły, mamy rycerza buław i mamy 10 mieczy. 10 mieczy to jest tak jakby scena z przestępstwa, które już zostało dokonane. Czyli że to, co bolało, to, co było tak jakby najtrudniejsze, już jest przeszłością. I teraz tak jakby patrzycie na zgliszcza. Zgliszcza w sensie, no jeżeli było morderstwo, no to nie zgliszcza, tak? Tylko mamy tutaj ciało. Tylko tak jakby to, co było do tej pory, to, co było najbardziej bolesne dla Was, to już tak jakby jest za Wami. Teraz już jest tylko ten moment, kiedy Wy na to patrzycie, na to, co się działo, patrzycie na to, jak reagowaliście, jaki wpływ miało to na Was. I tak naprawdę, no słuchajcie, zaczynamy tutaj od karty siły. Więc to ujawnienie tego Waszego prawdziwego ja, co nawet dla Was samych będzie ogromnym zaskoczeniem, że Wy w ogóle tacy jesteście. To przywraca Wam siłę. Albo daje Wam siłę, być może do tej pory w ogóle tej siły nie czuliście. Być może widzieliście to jako Waszą wadę albo mankament. Dlatego było to ukryte gdzieś głęboko. Przed całym światem. Być może obawialiście się reakcji innych ludzi, a teraz, kiedy to wychodzi, no reakcja jest raczej pozytywna. I to Wam dodaje pewności siebie i motywacji, bo mamy tego rycerza buław. Tutaj po prostu tak jakby odkrywacie swoje prawdziwe ja. Jest to coś nowego dla Was i to jest coś, co spowoduje, że będziecie chcieli zacząć pracować nad sobą i nad tym, co tutaj jest ujawniane. Z kart wyroczni, karta dla Was na październik nazywa się Staying Focused i Hold the Course. Chodzi tutaj o trzymanie kursu, czyli że tak jakby w momencie tego rozpoznania, kiedy patrzycie w to lustro, pełni podziwu dla siebie, dla tego, co macie w środku, co chowaliście do tej pory przed światem. To jest tak jakby inicjacja następnej fazy w waszym życiu. I tutaj tak jakby, no, trzymajcie się kursu, tak? To jest początek, tak jakby statek wypływa z portu. Musicie obrać kierunek i się go trzymać. Zastanówcie się w momencie, kiedy tak jakby rozpoznajecie w sobie tą cechę, która okazuje się być pozytywna wbrew waszym poprzednim obawom.
To Wam naprawdę doda motywacji, więc zastanówcie się, w jakim kierunku chcecie tak jakby to pociągnąć dalej. Karta wyroczni wyjaśniona jest kartą 8 monet i to jest tak naprawdę powtórzenie tej informacji, bo to również jest skupienie tutaj, praca nad detalami, tak jakby bez przerwy. To jest coś, tutaj tak naprawdę <laughs> nie chciałabym Was zrazić, ale w momencie jak odkryjecie w sobie albo jak wreszcie zauważycie w Was ten pozytywny aspekt, to tak jakby otwiera Wam drzwi do drogi, która będzie wymagała od Was sporo wysiłku i pracy nad sobą, i skupienia, i tak jakby mam wrażenie, że będzie bardzo dużo szczegółów do dopracowania w związku z tym. I tutaj chodzi o to, żebyście się nie zniechęcali, bo tutaj już w październiku zobaczycie tak jakby już pozytywne rezultaty ujawnienia tej waszej cechy. Cechy, zainteresowań, cokolwiek to u każdego z Was znaczy. Ale to tak jakby wprowadza Was w tą następną fazę, gdzie już będziecie mogli to rozwijać. Ale to będzie wymagało ogromnego poświęcenia z Waszej strony. I też prawdopodobnie sporo czasu. I przede wszystkim nie zniechęcajcie się porażkami. To jest czytanie na miłość oczywiście, tak? Więc to po prostu ma związek z Waszą sferą miłości. Być może jeżeli do tej pory nie czuliście się zbyt szczęśliwi, jeżeli chodzi o miłość. Być może to było właśnie powodowane tym, że coś cały czas ukrywaliście. Może nie tyle... Słowo ukrywać oznacza, że tak jakby wstydziliście się czegoś, albo że to coś to nie jest tak naprawdę dobre. Nie, tutaj po prostu zakryliście coś. I to być może Was blokowało. Więc nawet jeżeli mieliście okazję na to, żeby stworzyć z tym związek, tak jakby to, co tutaj obawialiście się wyjawić, powodowało, że te związki kończyły się, kończyły się. <laughs> Tak jakby nie mogliście być sobą, ale to nie było powodowane tym waszym partnerem, to wy to robiliście. Wy nie pozwalaliście sobie być sobą, bo myśleliście, że to jest złe, bo myśleliście, że nie zostanie to zaakceptowane, bo obawialiście się odrzucenia.
I teraz ku Waszemu zaskoczeniu, kiedy już przestajecie to ukrywać, kiedy to wypływa na powierzchnię, zaczynacie otrzymywać pozytywne rezultaty, zupełnie inne niż takie, jakie kiedyś otrzymywaliście. I tutaj absolutnie nie chodzi o to, że jesteście w związku z kimś, no bo wiadomo, jest to czytanie dla singli. Chodzi tutaj o relacje między Wami a innymi ludźmi. I te relacje mają wpływ na Wasze życie miłosne. I tutaj poprzez ujawnienie tego możecie zacząć zauważać, że wzbudzacie zainteresowanie u innych osób, co swoją drogą może doprowadzić do relacji romantycznej. Tylko teraz tak jakby może nie tyle wykorzystajcie to, co tutaj jest ujawniane, nie wykorzystujcie tego jako, jakby Wam to wytłumaczyć? To nie jesteście Wy, inaczej. Ta cecha, która tutaj jest ujawniana, to Wasze hobby, czy po prostu to, jacy Wy jesteście. To nie jest jedyna rzecz w Waszym życiu, to nie jest tak jakby jedyna cecha, jaką macie i jedyna cecha, która będzie przyciągać inne osoby. Jest to coś, co jest dla Was ważne, jest to coś, co w 100%, z czym w 100% się utożsamiacie, jest to coś, co będzie wymagało Waszego wysiłku, Waszej pracy, ale nie jest to jedyna rzecz. Także nie zapominajcie o tym. Chodzi tak jakby, ojejku, no widzicie, brakuje mi słowa. Żeby nie popaść w pychę. O! Że tak jakby jeden sukces, bo tutaj po prostu odnosicie sukces, tak? Żebyście nie pozwolili, że ten jeden sukces sprawi, że po prostu latacie w chmurach i już Wam się wydaje, że wszystko będzie pięknie i super. Bo tak nie będzie. Będą porażki, będą przeszkody, będzie robota, tak? No nie wiem, tak jakby chodzi o to, żebyście nie wykorzystywali tego, co tutaj Wam wypływa w październiku, do poprawienia swojego życia miłosnego w sposób świadomy. To tak jakby wypływa, żeby dać Wam znać, że jest w Was coś, co jest bardzo wartościowe dla Was i coś, co może potencjalnie przyciągnąć do Was inne osoby, ale tak jakby samo rozwijanie tego talentu, tej cechy, praca nad tym, tak jakby celem tego nie jest przyciągnięcie partnera. Wy robicie to dla siebie. No, mam nadzieję, że to już ma większy sens, to co próbuję tutaj powiedzieć. Ma to wpływ na Waszą sferę miłości, na Wasze życie miłosne, ale nie jest to tak jakby narzędzie do tego, żeby znaleźć kogoś.
I tak jakby znaleźć kogoś, kto z Wami zostanie. Żebyście się w tym nie zatracili. Pracujcie nad tym. Strasznie dziwna ta wiadomość dla Was wychodzi. Pracujcie nad tym, co znajdujecie w sobie, tak? Wiem, że się powtarzam, tylko próbuję tak jakby wypowiedzieć to w jak najbardziej zrozumiały sposób. To, co w sobie zauważacie, być może tego nie wiedzieliście wcześniej, a może wiedzieliście, ale ukrywaliście i to teraz wypływa w październiku, tak? Tak jakby nie pozwólcie, żeby te pozytywne rezultaty Was oślepiły. Okej, zostawię to na tym, bo po prostu nawet nie wiem, w jaki inny sposób mogłabym Wam to wytłumaczyć, tak? Po prostu chodzi o to, że macie również inne sfery życia, jest o wiele więcej rzeczy w Was i na Wasz temat, które również będą wymagały Waszego wysiłku, więc nie chodzi o to, żebyście rzucili nagle wszystko i się zajęli tym, co tutaj nagle Wam zaczyna przynosić korzyści. Nie, po prostu to będzie się działo w międzyczasie. To jest coś nowego, co jest Wam pokazywane, to jest coś nowego, co Wy zauważacie. Nowego, ale starego, tak? Bo to już było w Was. Więc trzymajcie się tego kursu, ale nie zapominajcie, że w międzyczasie dzieją się też inne rzeczy i tak jakby nie uważajcie tego za jedyną rzecz, która może przyciągnąć do Was inne osoby. O, w ten sposób. Ok, dobra. Zostawię to na tym. W części rozszerzonej czytania zajrzymy sobie, w jaki sposób moglibyście przyciągnąć do siebie prawdziwą miłość i odpowiedniego partnera. To będą te cztery karty na dole. Oprócz tego mamy trzy karty z tarota kluczego. Kruk pokazuje nam czerwone flagi, rzeczy, których powinniśmy być świadomi, rzeczy, na które być może powinniśmy uważać, coś, co nie powinno umknąć naszej uwadze w październiku. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, to zapraszam. Link podaję poniżej. Jeżeli nie, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam udanego miesiąca, no i mam nadzieję, że widzimy się ponownie już za miesiąc.